Ja chciałabym teraz, słuchajcie, wam wyjaśnić, jeżeli już mówię o pieniądzach, jak działa amerykański ZUS. Amerykański ZUS, który w tym momencie bardzo chce rozwalić Elon Musk. Tam są potężne cięcia, jeżeli chodzi o etaty, też wypowiadane są umowy najmu placówkom ZUS-u, jednocześnie wprowadzane przez Muska miałyby być jakieś nowe zasady, że na przykład nie można rzeczy załatwiać telefonicznie, tylko trzeba fatygować się osobiście do urzędu. Dużo różnych działań przeciwko Social Security właśnie. No ale działa to tak w Stanach, że w tym momencie Social Security już wydaje więcej, niż do niego wpływa, bo społeczeństwo po prostu się starzeje. Każdy amerykański pracownik odprowadza ze swojej pensji 6,2% do tego Social Security, jego pracodawca też odprowadza 6,2%, razem robi się 12,4%. Wszystko ok, tylko że są dwie grupy, które się wymykają temu systemowi i są to oczywiście ludzie najbogatsi. Ci, którzy czerpią swoje dochody nie z pracy najemnej, tylko na przykład z inwestycji, oraz ci, którzy zarabiają bardzo, bardzo dobrze. 6 bodaj procent najbogatszych Amerykanów zwłaszcza, ponieważ składki odprowadza się tylko do poziomu 176 tysięcy dolarów zarobków, powyżej tego to jest nieoskładkowane.